Za dwie godzinki open coś tam. A, duo contender znaczy się. To po co ja robię teraz streama, skoro mogę z turnieju? Ja jestem debilem. Nie wiem się zdecydować. Dobra. Mm. O, ja mogę tu komentarze wyświetlać. Kurde, ale to jest potężne. Ach, i teraz czy to widać, czy nie widać? Wszystko testowane, widzowie. Hmm. Nie widać. Nie widać. Szybko coś napiszemy. Wuduru du du du. Dobra. Szybko coś napiszemy. Wuduru du du du. Dobra. Jest Fortnite. Dwie osoby, witam. Jeden komentarz. Teraz sprawdzimy, jak to wygląda. Jest Fortnite. Dwie osoby, witam. Widać, widać, dobra. Teraz sprawdzimy, jak to wygląda. Widać, widać, dobra. To jest ogólnie stream taki. Patrzymy ogólnie. Mm, testuję wszystko, bo będzie stream z tego turnieju z Mietkiem. Tutaj już wam pokazuję z kim. Pam param pam. Z tym panem, co ma fancy yes, kurde, w tych tagach. No i co mogę więcej powiedzieć? Na razie to tyle. Będzie o które to jest? dziewiętnastej czy osiemnastej? dziewiętnastej. To o osiemnastej trzydzieści będzie stream do dwudziestej drugiej turnieju. No i to tyle. Tylko tak robię testy tu wszystkiego, czy... A właśnie, i teraz. Nie możesz używać Spotify jednocześnie z SharePlay. Grą zdalną podczas transmitowania. Okej, czyli muzyki się nie da udostępniać. Dobra. Jest SharePlay. Rozpo... Dobra, to jest wszystko git. Komentarze. Widać. Zatrzymaj. Nie. Ustawienia zaawansowane. I nie ustawienia udostępniania wyślij wiadomości od widzów. Co to znaczy? Nie. Nie, nie, nie. Kurde, no takie mogę w, w tego, w trakcie transmisji robić rzeczy. O kurde. A tu wyjdziemy, popatrzymy. Kufel ma na żywo. Kufla oglądać nie będziemy, ale możemy go zaprosić. Albo poprosić o dołączenie.
A nie wiem. Szybka gierka? A można, czemu nie? Tylko jak mnie słychać? Jak my stoimy z dźwiękiem? Mm, to szybko sprawdzimy. Dobra. Dobra. O! Nie, słuchajcie. Dobra. Teraz? Nie? No i git. No i podoba mi się ten dźwięk. Tak mi się wydaje, że będzie git. Witam jedną osobę na streamie. Mm, co robimy? Co robimy? Na pewno z tego będzie później stream. A co to jest? To jest jutro. O tej samej godzinie. A kiedy jest to? O tej samej godzinie. A kiedy jest to? O tej samej godzinie. I wszystko, wszystko się równo składa. A było keszka, w którego... To o tej samej godzinie i wszystko się zgadza. Ym, a finały? O tej samej godzinie. No i super. dziewiętnasta do dwudziestej drugiej. Ktoś napisał. Dobra, szybko sprawdzamy. Testujemy, jak tu stream ten wygląda. Tutaj się wchodzi chyba. Siema, Mietek. Właśnie, o. A mogę zobaczyć, ale to wtedy wywala. Jak tam? No i git. Co, kolejne? Nie. Zrobiłem testowego streama, bo będzie stream na turnieju. Tak mi się... No, a, a co to jest na... Coś jest nie tak. Siema, no siema. A nie, to teraz napisałeś? Bo ogarniam dopiero, bo tutaj mam jakieś nowe mm, opcje. Widzę, czy ktoś mi napisał, to mogę cyk, cyk. E, wiem, słyszę. No i git. Słyszysz? To jest super. Dobra informacja. <clears throat> Tylko wywala, jak chcę zobaczyć komentarz, to na przykład o, teraz nic nie widzisz. Bo widzę, że napisałeś ok. Nic nie widać. Jesteśmy na antenie. Słyszycie sobie? Jesteśmy na antenie. Dobra, teraz zobaczymy sobie kolejny komentarz. Kurde. Ja mogę sprawdzać czat. A ty jesteś administratorem? Na ten. No dobra, ale jesteś na... No ja wiem, że będziesz mógł sprawdzić, a ja też mogę. Ale ty jesteś tego? Administratorem na moim tym? Mm. YouTubie? Mygy. Ale co my, co mygy? Nie rozumiem. Musisz konkretnie wyjaśnić swoje tutaj... A nie jesteś administratorem. To później ci dam admina. Teraz za bardzo nie wiem, czy ktoś pisze, czy nie. Dobra, nie. Lecimy sobie tutaj szybko, tripla zrobimy. Czy postaram się zrobić. Ehm...
Dobra, kolejny ok. Dobra, bo ja nie wiem, to jest trochę później. Ja nie wiem, na co, na jakie ty pytania odpowiadasz, czy na jakie pytania odpowiadasz, czy moje zdanie. Bo tak to jest. Ogólnie mówię, ja mogę sprawdzać tutaj yy, komentarze, więc sprawdzać nie będziesz musiał na telefonie. W sumie też mogę na telefonie, no ale po co baterię marnować. Z pingiem stoimy trzy, czterdzieści pingu. sto, sto trzydzieści dziewięć tylko. Yy, dobra, ja sobie szybko pobuduję. A mogę sprawdzić co i jak? Tak, jedna osoba, jedenaście komentarzy. Ja mam czekać, żeby się włączyło. dziesięć sekund, dobra. A mogę zmienić? O, już nie mogę tu wejść. trzy, dwa. Zaraz sprawdzę, czekaj. Cyk, cyk. Ale jak będzie tam stream. No jak, ale jak będzie ten stream, no to co? Normalnie będzie stream. Będę nagrywał i będzie stream podczas turnieju. Dawno streama nie robiłem, muszę jeszcze miniaturkę jakieś dodać. Nie, boli mnie, dobra. Co? Skoczyłem na spada, ale straciłem H P. Fizyka be like Fortnite. Boli, ja nawet dubla ledwo robię. No, boli, boli. To wtedy, żebyś nie <clears throat> wykańczył tej kam... Jakiej kamerki? Jakiej kamerki? O jaką kamerkę teraz chodzi? No tego streama. No... Znaczy nie, ja zaraz kończę tego streama, ja tylko tak na testa robię, patrzę co i jak. Boże, mnie wkurza. Ja na razie tego streama nie, jakby wyłączę za chwilę, bo ja na razie oglądam tylko... Um, co mogę włączyć, co nie. Na przykład Spotify'a podczas tego nie mogę włączyć. Bo... Bo tak chciał... A właśnie, a mogę w ten sposób? Nie. Bo tak chciał Fortnite. Kumasz to? Bo tak chciał Fortnite.
Więc na razie kończę, idę coś zjeść. Przypomnieć sobie, jaki trawa miała kolor. Zaraz sprawdzę komentarze. Stanę sobie tutaj, muszę sobie przygotować, bo tak. Ale jak będzie ten turniej. Może inaczej, wyjaśnię ci wszystko w skrócie. Będzie nagrywane jakby... A mogę nagrywać? Ono? Yy... I nadal jest transmisja? Aha. Okej, fajna nowa rzecz odkryta. Yy, ja będę jakby miał tego streama podczas turnieju, ale zaraz go jakby wyłączę, żebym mógł sobie odpocząć od Fortnite'a od dziewiątej rano, czy dziesiątej. No dobra, bez przesady. Aż tak to nie. Jeszcze tam wiadomo, te przerwy są, wiesz. Na rybki gram. Będę żył wiecznie. A ty teraz grasz? Bo ja nie. Ja idę coś porobić, ja idę świeżym powietrzem poddychać. Ja idę sobie przypomnieć, jaki trawa miała kolor, cokolwiek. Ok, no, no to... I czemu coś do jakiejś wiadomości? Gra na ryby, patera. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Nie wytrzymam, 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 same kewy. O dziewiętnastej, a ja wiem, że o dziewiętnastej. No, wygrałem gierkę. A widzisz? Na ryby się opłaca grać. A ja, ja, jak stoję z dźwiękiem? Ile mam pingu? trzydzieści podczas streama? tysiąc osiemdziesiąt tych, tych jakoś i to jest ten? Eee, tyle pingu? To jest dużo. Znaczy, że ping jest mały. Nie wierzę. Co się stało? Pełno wiadomości otrzymuję. No git, nara git, no to nara. Jakby ja jeszcze chwilę tu postreamuję, po jakby poeksperymentuję i wtedy idę. A ty dawaj z FIFA robię zaraz z tego streama, albo nie, dobra, nieważne. Ja i tak mam aktualizację, więc poza tym nie, nie będę, nie będę się chwalił moim składem na, na tego FIFA, na Ultimate Team. Chyba że kariera. To już inna sprawa.
A to innego dnia, pojutrze, bo jutro idę na minionki i z kolegą. No właśnie. Czym słychać? Że co mnie słychać, czy nie słychać? Nie wiem, opuścił. A jednak nie opuścił. Aha, jest zero osób. Siema, można zagrać? Aha, owszem, że można zagrać. Tylko w sumie zaraz stream miał się kończyć, no ale ogólnie to można. Nick masz... Czekaj, mam nick gdzieś podany? Zapauzuj się streama i zobacz, czy masz. P L Z P L podłogę ty. Co możesz dodawać. A nie, przyjąłem za donate, no tak. Nie żartuję. Bo ja ogólnie o dziewiętnastej będę miał ogólnie takiego głównego streama, gdzie będę turniej nagrywał o dziewiętnastej. Ale ogólnie to możesz dodać, nie? Na później. Bo zaraz mówię, kończę streama. Się nie spodziewam, że ktokolwiek na niego wejdzie. Ale jeszcze z dziesięć minut stream będzie, maksymalnie. Ile tam mam tych minut? Eee... Nie wiem. Się nie pokazuje, ile stream trwa. Ty, ja normalnie? No dobra, to no spoko. Dzięki za suba. Yy, no i nara. Jak wychodzisz, no to siema, miłego. No później. I teraz co ja mogę, czego ja nie mogę? Muzykę? Nie mogę. Znajomi? Aha, w sumie. Impreza? To są jakieś imprezy z Minecrafta. Transmisja, tu mogę dużo. Yy, tu mogę spra... Mogę nie ginąć w tej strefie. Wszystko mi się wyświetla. dwadzieścia pięć komentarzy, to muszę zapamiętać. Mm. Dobra, teraz ile osób jest na streamie? Zero. No tak, jak, tak jak przypuszczałem. Się można zagrać? A no dobra, później wbiję. Daję suba yy, i wbiję next. No i zajebiście. Yy, ustawienie udostępniania dźwięku, to sobie zobaczymy. Trzeba mieć wszystko. Yy... Mm-hmm. Dobra, to jest wszystko dobrze. Zakończ transmisję, to można zatrzymać. Ustawienie, no dobra. To mogę. Zamiana komentarzy na mowę. Kurde, że tu nie ma jeszcze Mietka. Ton głosu. Wysoki.
Dobra, ktoś bije, to go poproszę, żeby tego. Jak ktoś jest, to pisze, napisze coś po angielsku, to powinno czytać tego. Komentarze. Po angielsku. Hello, kurde, nie wiem. Yy, cokolwiek. Jak ktoś jest. To się może przydać. Ta, może bota jakiegoś streama dodać. Ty to nie też, też nie głupie, też nie głupie. To też się ogarnąć. Ty no, też jest głupie z tym botem. Dobra, no nie ma co robić. Wychodzę, kończę. Kończę streama. Widzimy się o dziewiętnastej. Siema.